Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Tajlandii, dzień dobry z Chiang Mai.
Z Chiang Mai oczywiście.
Dokładnie, słuchajcie, my opuszczamy ten pokoik, mamy tutaj bardzo fajny pokoik mieliśmy, przepłaciliśmy <laughs> za niego 70% na bookingu, pani tutaj wynajmuje za 900, a my płaciliśmy po 1600, także powiem Wam, że naprawdę pytajcie o ceny, booking bardzo zżera, no oni muszą doliczyć prowizję, muszą doliczyć inne rzeczy, ale nie o tym.
600.
Słuchajcie, film 360 stopni, prawo, lewo, góra, dół, włączcie sobie 4K, to będzie zupełnie inaczej wszystko wyglądało. Pokój tak zostawiamy. My za chwileczkę wsiadamy na skuter, jedziemy skuterem. Przez prawie miesiąc będziemy podróżowali skuterem, o czym chyba już wiecie. Patrzcie, zostały nam tylko dwa takie małe plecaczki.
4 tygodnie.
Jeden wielki plecak Martynki. Szkoda, że go nie nagrałem ani nie sfotografowałem, bo nawet nie mamy zdjęcia tego plecaka. No to byśmy go mogli pokazać. Wielki plecak tu zostaje, my zabieramy tylko małe rzeczy na tydzień. Za tydzień tu wracamy. Potem wyjeżdżamy stąd i za 4 tygodnie, za 3 tygodnie znowu tu wracamy. Także my się pakujemy, zobaczycie naszą pszczółkę, kto nie widział. To bierzemy jeden plecak. Uuu, nie jest taki lekki, jak mi się wydawało, Martynko. Czekaj, ja biorę to, weźmiesz bluzy. Słuchajcie, my będziemy starali się robić streamy podczas jazdy. Mamy kamerkę zamontowaną, taką tutaj. Także gdybyście chcieli oglądać o 3, 4, 5 rano, to zapraszamy, bo jest dokładnie ta godzina.
To zapraszamy.
Poczekajcie, jeszcze musimy tylko klucz tam wyjąć stamtąd.
Jak ktoś wstaje skoro świt albo nie może spać w nocy, to proszę włączyć YouTube'a, a my tam będziemy.
To zapraszamy.
Będziemy czekać na Was.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie lecimy.
To Ci pokażę.
Dobra, słuchajcie, to idziemy na dół. Idziemy, będziemy się tutaj pakowali. Pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda. Dlaczego my jesteśmy ubrani na grubo? Bo wiecie co, jest 20 stopni. Jak się pojedzie skuterem, to zaczyna temperatura spadać do 15, <laughs> więc
My jedziemy trochę do góry, więc będzie jeszcze chłodniej niż tutaj.
będziemy przez góry przejeżdżać. Więc dzień dobry.
Więc plecak jest...
Mamy też długie, długie rękawy.
Daniel, chcesz zobaczyć, gdzie jest plecak?
Co? A chcesz zobaczyć, gdzie jest plecak? Dobra. Zobaczymy, gdzie jest plecak.
Czekaj, ja jeszcze pokażę. Jest. Here.
A, tutaj, okej, super. <laughs> Thank you. Czekaj, ja sobie tylko odłożę ten i zobaczymy.
Yes. Mhm.
Pożegnamy się z panią i jeszcze pani musi tu nam potwierdzić, że nam to zarezerwowała wszystko.
A mój kask?
Słuchajcie, jest tam twój kask, jest kask.
Aha, dobrze.
Słuchajcie, ruszamy właśnie spod tego tutaj apartamentowca, a tak naprawdę to chyba jak to się nazywa, jak oni na to mówią?
Butik.
Butik, hotel butik. Słuchajcie, o właśnie.
Tu jest nazwa. TJR Boutique Hotel.
Dokładnie, a my ruszamy tym naszym żółtym szerszeniem. Jesteśmy spakowani, za chwileczkę Martynkę tylko dopakujemy tutaj na siedzenie, ubieramy kaski, hełmy i ruszamy, i ruszamy i zapraszamy, tak jak mówiłem, zapraszamy do streama. Może nam się uda coś akurat tutaj ładnego wystreamować, miły panie.
Tak zwany stream z trasy. Z trasy w kierunku Pai.
Tak. O, to widzicie, jak ta kierowniczka wszystko umie. Słuchajcie, no i będziemy właśnie robili całą serię teraz nową, czyli skuterem przez północną Tajlandię. Lecimy. Słuchajcie, dobra.
Mam nadzieję, że nas słychać. Mam nadzieję, że nas widać. Mam nadzieję, że nas słychać, mam nadzieję, że nas widać. Nie będę podłączał tutaj zewnętrznego mikrofonu. Tą pszczółeczką żeśmy przyjechali 130 km i dojechaliśmy do takiej miejscowości, do Pai dojechaliśmy. Dobra, ja tu buty zostawiam, bo widzę, żeśmy już troszeczkę nabałaganili. I zobaczcie, jakie mamy tutaj apartamenty. Mamy S10, S110.
To jest nasz numer.
Tak jest. Tutaj mamy takie widoki. Tutaj mamy takie widoki. Tam jest jakaś sala, coś tam chłopaki i dziewczyny ćwiczą. Dobra, ale to my nie o tym. Tutaj światełko górne jedno, światełko górne drugie, żeby wieczorem posiedzieć. A tak wygląda nasz salon. Tak wygląda nasz salon, mili Państwo. Tak wygląda nasza sypialnia, mili Państwo. Ale ta klima robi robotę, ty. 3 minuty i naprawdę już jest całkiem sympatycznie. Da się tu żyć. Tutaj jeszcze tylko drzwi trzeba zamknąć. Aha, bo jest 32 stopnie ustawione, to trzeba ustawić 18, 16. Tutaj mamy kuchnię. Taką, żeśmy się śmiali, kuchnię razem z umywalką i ze zlewozmywakiem. A kuchnia to tylko co? Tylko lodóweczka. A w lodóweczce lód. No i łazienka. Łazienka, co ważne, z ciepłą wodą. Ale jaka tu jest zimna podłoga, ty! Ale zimna podłoga. Fryzura, jak widzicie, typowego gościa z motoru. Światełka wyłączone, bo nie ma co tutaj przepalać prądu. Ojej! Daniel, Daniel, sobie krzywdę zrobisz, podnoś kopyta. Podnoś kopyta, człowieku. I słuchajcie, i my za to wszystko tu płacimy ile? Już mówiliśmy na rolce, 120
Ze 120 zł, tak mniej więcej, bo nam wyszło 9000 batów za 7 nocy.
za... Tak, na 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Za tydzień 9000 batów płacimy tutaj za pobyt w takich okolicznościach przyrody w miejscowości Pai.
No.
Także zapraszamy do oglądania, lajkowania. Nie wiem, co my tu jeszcze dogramy. Nagraliśmy 3 minuty rano, 3 minuty, ten film będzie krótki, 8-minutowy. Bo zwrot z drogi, ale nie będzie 360 stopni.
Chyba że wrzucisz drogę. A nie możesz kombinować.
Nie, wiecie co, a tą drogę to wam pokażemy, jak będziemy wracać za tydzień. To wtedy dogramy, bo już wiemy, jakie są punkty widokowe, w którym miejscu. Także zachęcamy, zapraszamy do oglądania, ale przede wszystkim do komentowania.
Idziemy na zakupy, idziemy jeszcze w parę miejsc, pojedziemy, to zabierzemy ich.
No dobra. No i zobaczcie, tak wygląda ten nasz ośrodek wczasowy, ośrodek kempingowy w miejscowości Pai. Nasze apartamenty są te duże, takie właśnie wielkie, ale są też mniejsze pokoiki, które tutaj można wynająć. Zobaczcie, ja tu podejdę, bo chyba widzę, że są niezamieszkałe, więc bez problemu można podejść. Czyli łóżeczko, tylko łóżeczko i tylko takie miejsce na wypoczynek ewentualnie. To może Wam potem jeszcze jakoś mi się uda pokazać. A co tam z drugiej strony widać w tym naszym ośrodku wczasowo-wypoczynkowym? Co tu, panie, ciekawego widać?
No właśnie, takie domeczki. Chyba ten widok mają tutaj spokojniejszy. No właśnie, trochę delikatniejszy. Dzisiaj sobota, to tam muzyka dociera z tyłu. No właśnie, a ja już hełm ubrany. Martynka czeka. My jedziemy, jedziemy, coś zjemy. Jedziemy, coś ogarniemy. Powiem wam, że po tych 130 kilometrach, no to czuć, że człowiek zmęczony. Człowiek czuć, że człowiek zmęczony. Tutaj panie mają pranie, jakby ktoś chciał wybrać coś. Ile? 40 batów za pranie, tak?
Tak, za kilogram.
Czyli 5 zł za kilogram.
Mhm.
Trzymaj, trochę więcej. Nie, 5 zł.
5 zł, no.
Kochanie moje, trzyma, trzyma, trzyma i nagrywa się tam, a ja odpalam naszego...
Buty stówka.
Co?
Buty stówa.
Buty słowa?
Tak, a ekspresowe pranie, bo to jest pranie z suszeniem, nie?
Uuu. A no tak, bo one tam przy okazji składają, nawet widać, nie?
80. Mhm.
Dobra, czekajcie, się odpali żółty. Szerszeń po 130 km. Zajarał 304 km. Tyle żeśmy już przyjechali.
No to nam wyszło nam ile? Prawie 140, bo to było... Nie, 100, 135.
No. 135 i tam było 100...
No wczoraj
No, 60, nie, 160. 160 żeśmy zaczynali rano.
160 zaczynaliśmy, tak.
No, dobra, no to lecimy. Lecimy na miasto. Tak jak mówiłem, coś zjeść i sklep, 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 parę rzeczy. Dzisiaj już nigdzie się nie wybieramy. Dzisiaj robimy plan podróży. O, tu jest restauracja naprzeciwko, zobacz. To oni pisali chyba w opiniach. Ale to jest...
My dzisiaj robimy plan spędzenia tutaj czasu.
Poczekaj, czekaj. Droga w prawo, droga w lewo.
Tygodniowy plan.
My tutaj. Ło, jak bliziutko, <laughs> zobacz. Jedziemy zobaczyć. Tak, cały tydzień musimy sobie jakoś zagospodarować, nie?
Tak jest.
No właśnie, cały tydzień musimy zagospodarować. Ja bym pod prąd pojechał. Ja nie wiem, czy ja w dobrym kierunku jadę, tylko wiesz? No ale to zobaczymy. Zaraz się o tym przekonamy. Sprawdzimy, czy jest bankomat. Gdzie jest bankomat? Co my tu widzimy? Co my tu słyszymy? Mili Państwo, bo sobie spokojnie jedziemy. Szukamy jakiejś restauracji. Musimy znaleźć jakiś punkt żywieniowy, który nas będzie żywił przez najbliższe dni.
Mhm.
I to już najlepiej, żeby nie zabierał od nas milionów złotych. To byłby komplet, nie? Jakby żywił i nie zabierał miliona. Ty tam jedziemy w centrum miasta i zobacz, jak bliziutko.
Tak jest. Kawki są tutaj, jedzenie tutaj też.
Są kawki, tak?
Okej, to tu mamy coś.
Tam jest jakaś kawiarnia, restauracja.
Mhm.
O, tu mamy coś dobrego do jedzonka. O, i następne miejsce, proszę bardzo, wygląda turystycznie.
Tutaj są tu.
I sklep.
O, tu mamy sklep.
Tak, to jest ten sklep, który był zaznaczony.
Ten najbliższy.
I winka są. Ło, dziewczyno.
Są wina, yeah! To jest wszystko. Jak jest wino, jest wszystko.
<laughs> Są psy, tutaj też jakieś miejsce turystyczne, jak widzimy.
<laughs>
My szukamy takich lokalnych miejsc, wiecie co? Jest najsmaczniejsze, rozsądne ceny. Oni po prostu dobrze gotują, dlatego że gotują dla siebie, dla swoich sąsiadów. Czuję pranie? Czuję Tak!
Tak, bo tam były pralki. Były pralki i za 30 batów pralka.
A zwykłe pralnie? A, czyli cała pralka, a tutaj u nas 40 za kilogram, czyli tak naprawdę opłaca się to zrobić.
Za kilogram.
Pani ciągnęła dwójkę dzieci?
Tak.
Dobra jest, ty. Ale to właśnie tak jest, matki tak potrafią, nie? Trójka dzieci, tak jak Martynka zawsze, wokół siebie, do tego zakupy, a stary, znam człowieka, stary, mogę na niego tak mówić, znam człowieka, samochodem jeździł.
Siedział w pracy.
<laughs> To bydle było, pamiętam, znam człowieka. Następne pralki, 40-30 za całą. No i tutaj gdzieś bankomaty powinny być. Gdzieś tu powinny być bankomaty, gdzieś tutaj powinny być bankomaty, ale czy my nie potrzebujemy na teraz, nie?
Nie, no bo ja jeszcze mam kasę.
Dobra, no to jedziemy do centrum miasta.
Tutaj na życie, na jedzenie to mamy.
Mamy? Dobra, to patrzymy kija, że tak <laughs> powiem. Trzymaj kija, troszkę nagrywaj, kochanie. A to patrzymy, gdzie tu jest jedzonko, bo ja muszę mieć dwie wolne ręce.
O, są owoce.
O, tutaj proszę bardzo, masaże masz.
O, i 250, tańsze.
Owocki. Nie, skreślone było 250. Chyba 250 było skreślone, dobra. A tutaj co? Wjechali do centrum miasta. Jechali, jechali i wjechali do centrum miasta, zobacz. Na skrzyżowaniu, a na skrzyżowaniu u pana kierownika nic się nie dzieje. Puszczamy pana Chińczyka, Wietnamczyka, zwanego Tajem. No i co, mamy jakąś rozrywkową ulicę chyba tą dla turystów.
Taką turystyczną.
No, to tutaj przyjdziemy, zobaczymy, jak to wygląda po zachodzie słońca, ale nie dzisiaj, bo widzę, że dopiero się wszystko zaczyna tutaj rozkładać. A soczki, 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 100% soku z soku.
40,50.
Co?
Soki 40,50.
A, 40,50, słuchajcie, czyli za sok, pełen sok 100% płacisz 6 zł. No jest trochę, nie? Cena. O, widzę, że muzułmanów troszkę. Troszkę muzułmanów. Zobaczcie, wystarczy uśmiech, jedziesz gościowi pod prąd, uśmiechasz się, on ci się uśmiecha, nie ma problemu. A u nas to by było, gdzie kurwa jedziesz? <laughs> Ja bym tak do niego powiedział. A tutaj nie mam takiego odruchu, ty. Normalnie. Ja nie mówię, że ktoś by tak do mnie powiedział, ja bym tak powiedział. A tak tutaj po prostu nie mam tego odruchu. Coś się wydarza w państwie, znaczy w głowie człowieka, że po prostu działa troszkę inaczej. No właśnie, tak jakoś tak jest. Nie chodzi o to, że jesteśmy na wakacjach, tylko chodzi o to, że ten wpływ tutaj tych ludzi, nie? Tego wszystkiego, co tu się wydarza.
Ten klimat tak na ciebie działa.
Bankomatów jak psów.
Tak, o, mamy bankomaty, no.
Wiesz, co na mnie tak jeszcze działa? Że nie widzę tych zapijaczonych polskich politycznych mord, bo nie oglądamy telewizji, ani mi się to nigdzie nie wyświetla na szczęście. Nie widzę tych naszych lokalnych kłamczuchów i dlatego po prostu mam taki dobry humor, nie?
Bo tak jak widzę po prostu tamte ryje, gęby, pyski, mordy, to mną po prostu trząsa rzuca. I może dlatego tak jest. Nie, sklepów troszkę jest, wszystko jest. No mówiłaś, że 7-Eleven nawet gdzieś tu jest w pobliżu.
No gdzieś było 650 metrów od naszej lokalizacji, wiesz?
Ty jechali, jechali, co i stanęli? No, ty, czerwone.
Oj, jakimś zielonym zajechało.
Tak, tak, czuć, zielone zapachy. Jakby ktoś chciał, to tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Powiem wam, że na zielono tutaj pachnie wszystko, co każdy powinien wiedzieć, o czym ja teraz opowiadam. Na zielono pachnie wszystko. Dobra, włączymy tylko kierunkowskaz, bo my będziemy skręcali w prawo. Pan zresztą też ma włączony kierunkowskaz, ale słuchajcie, włączony kierunkowskaz to wcale nie znaczy, że pan będzie gdziekolwiek skręcał. To znaczy tylko tyle, że on ma włączony kierunkowskaz.
No nie wiem, jak jest w Tajlandii, tak było na pewno w Wietnamie.
Nie, no tutaj tak samo.
Tak samo? Myślisz, że Azja ma takie same prawa?
Dokładnie. Tak jest.
Wszędzie?
Wszystkie, aha, ale tutaj jest takie skrzyżowanie, że moje, twoje, moje, twoje. Dobra, no to jedzie. Się udało, ty. Kierowniczko, się udało.
No.
Wybory, wybory, wybory. Tutaj wybory dzisiaj spotykaliśmy po drodze, nie nagrywaliśmy tego, nie?
Kokosy 20.
Ale spotykaliśmy właśnie wiece wyborcze były. Tutaj też chyba był dzisiaj, zobacz, jakiś.
No.
Właśnie rośnie pakują sprzęty. W całej Tajlandii są jakieś wybory i oni po prostu wszyscy teraz szaleją. To, co u nas się dzieje propagandowo, to jest pikuś względem tego, co się dzieje tutaj. No i właśnie kierunkowskaz. Ja mam włączony kierunkowskaz cały czas. Dobra, wracamy na tą główną ulicę. Słuchajcie, na tym na razie kończymy. Zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Prawda?
Tak jest.
Słuchajcie, to jesteśmy w takim oto miejscu. Tutaj sobie właśnie zjemy teraz nasz obiad i kolację dwa w jednym.
Tak jest.
Zobaczymy, co nam pani przyniesie, zaraz wam pokażemy. Słuchajcie, no i tutaj ceny są niesamowite, no bo 50 batów, 50 batów to jest 6 zł za jedzenie. Zobaczcie sobie tam pani z tyłu, jaką ma wielką michę. Normalnie ty, to jeżeli dasz taką takiej michy, to człowieku, nie obierz.
No właśnie, no zobaczymy. A tu mamy na ścianie mamy menu i my z tego menu sobie skorzystaliśmy i to właśnie zamówiliśmy. Daniel jakąś tam zupkę z makaronem z bifem, a ja zupę z chicken, tak, z kurczakiem.
Z kurczakiem. Dobrze, ja z bydlęciem jakimś, a Martynka z kurczaczkiem.
Wołowinką, to jest z wołowinką.
No ale to w każdym razie na czterech łapach chodziło. I na pewno nie było owocem morza bez łodygi.
A nie ma tu nawet, wiesz?
<laughs> Nie ma, nie ma. No i słuchajcie, dostaliśmy już jedzonko. Martynka dostała coś takiego. Tutaj właśnie z kurczaczkiem, a ja dostałem coś takiego tutaj, co widać, to ciemne. No i jeszcze Martynka przyniesie troszeczkę czegoś zielonego. No i dobra, i co? Zaczynamy, nie?
Tak, smacznego.
Nawet nie wiemy, jaki jest smak, ale to wam powiemy dopiero potem, jak stąd wyjdziemy.
Ja już widzę, że moje jest ostre.
<laughs> To też, ja też już widzę, będzie palić. A ta, wiecie, że ta woda z lodem to jest za darmo, już wam kiedyś o tym pokazywałem.
Tu z tyłu w ogóle jest napisane, nie?
Tutaj jest lód, patrzcie, tak, tutaj jest lód, bierzesz sobie po prostu lód ze szklaneczki, wodę, ogarniasz, nie ma najmniejszego problemu. Wszystko jest. Jest nawet napisane, no, dokładnie. Water and ice free.
Nie wiem, co to znaczy, ja tam pogańskiego nie znam. Słuchajcie, no i cena zabija, zaraz wam powiem. I myśmy skończyli jedzonko. Taka fajna knajpka. I tutaj u kierowniczki, już wiemy, mamy bliziutko. Dosłownie 400 metrów od nas.
No, ale jaka wypas zupa.
Bardzo dobra.
Wypas po prostu.
I za to wszystko zapłaciliśmy 90 batów. Ludzie kochani, to jest po prostu niecałe 12 zł. To jest niesamowite, po prostu to jest niesamowite, jak oni to mają raz, że jedzenie, a dwa, jakie mają dobre ceny. Dobre jedzenie i dobre ceny. Kto tego nie lubi? No właśnie. A my teraz idziemy na zakupy i zobaczymy, czy coś nagramy. Gdybyśmy nie nagrali, no to żegnamy się z wami ładnie. Słuchajcie, tutaj naprzeciwko jest jakaś przychodnia.
Okunka.
No i oczywiście do przychodni wchodzi się jak? Na bosaczka. Na bosaczka. Tak to właśnie wychodzi. No proszę bardzo, jaki motorek zabezpieczony przed deszczem. A tutaj mało mnie pan nie rozjechał. Gotowa? Jedziemy?
Tak.
No to ruszamy. Mamy jeszcze zakupy przed udaniem się do pokoju, żeby robić plany na następne dni. Fajne domki tu po drodze widzimy, różnego rodzaju małe świątynie. Tam był dworzec, ale zobaczcie, jak psy tutaj normalnie sobie żyją pod sklepem. <laughs> Jak mają luz, jak mają wywalone. Wyobrażacie sobie u nas taki wilczur jakby pod sklepem był? No ludzie kochani, to by się po prostu działo, co? Psy wchodzą, wychodzą, nikt nie reaguje. Dobre, nie? Dobre. Chyba patrzy na mnie z byka, bo ja kija trzymam. No wiecie, jak psy działają, jak kij działa na psy, nie? Szczególnie jak były bite. Po prostu się boją. A co robi pies, jak się boi? No po prostu może cię ugryźć, także uważajcie, uważajcie. Patrzcie, jaki jest fajnie ten. Ktoś sobie poduszeczkę zmajstrował, żeby się mógł oprzeć. Dobra, słuchajcie, teraz to już na pewno kończę. Fryzurkę muszę poprawić, ale mam włosy przyklapnięte od tego hełmu. Tyle godzin. Martynka na zakupach, idę jej pomóc przynieść rzeczy. Na razie, trzymajcie się, miłego dnia. Do jutra.